No siema, zaczynamy kolejny odcinek. No i tak się robi noc, ale <clears throat> lecimy po 51 subów. Blisko, dajcie suby, dajcie lajki. No a niech to większej ilości osób się pokaże i ważne to jest, bo jak będę miał 51 subów, mogę zrobić transmisję pierwszą. Chyba chcielibyście to zobaczyć. Myślę, żebyście chcieli. Ej, no co to? Co to ma być? Co to ma być? Halo, halo. No, dobra. Muszę przeczekać. Ja robię mob grinder, bo i mi się nie chce bić z mobkami za bardzo, bo mam mało żarcia. No jak tu jest jakiś miś polarny, to go zabijam zawsze. Z niego rybki dropią. Robimy dalej. Andezytu mam trochę. To będzie... Półbloki będą na samą górę. Dobra. Polerowany andezyt. <clears throat> 12. Dobra. To będzie tu, tu i tu będą spływać mobki. A nie, to z pół bloku to dobra, tak może być taka droga. No, udało się. Siema. No chodź. Ło, ty dużo bijesz. One biją po pół HP, jak jestem bez zbrojki, bo mam całą żelazną na razie. Dobra. Ja muszę... Nie, to musi być o jedną kratkę. Ale trochę andezytu pokopiemy.
Wykopię tu, bo to jest dużo. No i widzimy się po cięciu. No i chyba tyle andezytu wystarczy. Czekam, aż się skończy. No, zniszczę po prostu kilo. I przerobię to i idę budować mob grinder dalej. No wreszcie, no. A no, to musiałem trochę wykopać tu podłogi, tu jest dalej dużo tego. Mam stack i 29. Dobra. 92 aż. Ja to lubię, bo widzicie tutaj, jak mam pojedynczy blok, to to zadziała i tak. Mam trochę chrypę. Na tym biomie jest ciężko o jedzenie.
Dobra. On nie spadł. Bo tu jestem już na hita. O, mam trofeum, jak ten czas leci. Aha, grałem przez Minecrafta przez 100 dni. To fajnie. Już tu mamy 100 dni? A może to się zalicza do wszystkich światów, do wszystkich, których mam. Ciekawe, czy do creative'ów się za ten... Może, bo wy go nie widzicie, bo to jest z PlayStationa. Przyszło mi z PlayStation Networka. Kto ma PlayStation 5, to wie, jakie trofea przychodzą. I w tych obu rogach będzie woda. Będzie do mopki spływać. I sprawdzę, jak nie będą dodać, no to zrobię jeszcze dodatkowo. To zrobię tu dodatkowe. No, położę te ogniska i tu wodę wyleję. Nie wiem, czy tak to będzie działać, jak ja chcę. I hopery tu chcę zrobić, żebym nie musiał chodzić. Mi się coraz lepiej udają te... No, to jest głupie. To znika. Dobra. Woda mi potrzebna. Dobra, letymy. Letymy dur. Tak. Dobra. No szkoda. To będzie na 3 kratki. Oby się endermany nie respiły. No fajnie by było, gdyby się respiła, tylko że one mi nie za bardzo są potrzebne. Bo endermany mnie zaraz mogą zabić.
Dobra. Ło. Zapomniałem, że tu nie ma rogów. Nie będę robił tych rogów. Dobra. I jeszcze tutaj będę musiał zrobić, ale żeby na razie się nie respiły moby, <clears throat> to zrobię po prostu takie właśnie coś, ale te góry ładnie wyglądają. Wiadro wody. A, i tak wpadłem do wody. Żelazo. Niedługo, niedługo do kopalni. Chyba skończę mob grinder. I do kopalni. Misiu. Misiu. Aha, one po prostu biją. Małe miśki biją? Walniesz mnie? Oby z ciebie wypadało jedzenie, nie tylko exp. Jest. Dobra. Kozak. Mam kobla, więc sobie zrobię piecyka. Piesykacza. Położę, bo mam tu trochę jedzenia właśnie. Dobra. Czekamy na spanko. Dobra. Mam slime, no. Dobra. Tu jest ciemniej, bo są góry. Ale ładnie, to jest taka dolina. My mieszkamy właśnie tutaj, ta wioska jest w takiej dolinie. Są górki, tu są górki. No. Mam węgla. Aha, dużo jednak mam węgla. Dobra, jedzenia do przepalania wezmę.
Nie, tu, no. Już będę miał diamentowego seta, chcę iść pokonać tego smoka i po elytrę. Dzięki za naprowadzenie na jedzenie. Aha. Ty króliku. Przydałby się tu looting. Ale niedługo chcę zrobić farmę, ale jeszcze nie teraz. No nie no. O, żelazo. No. Nie to tak wszędzie to jest chyba. No, na tej wersji to tak znajduję żelazo, tylko ta wioska się poszczęściła. No nie no. Ja mam królika i kota, a królik jest u mnie w pokoju. I wyrzucił. No spadła mu ta butelka. On się wkurza czasami i ją rzuca po całym pokoju. Takim nosi. Dużo jedzonka mamy. Pierw to przepalę. A. Muszę zejść po andezyt. No, trochę kopania w tym odcinku będzie, ale... To może wreszcie się zajmiemy domem moim. Dobra. Moja siekiera taka. Jeszcze miałem gdzieś żelazo, ale... Może jej po prostu nie zebrałem i mi zniknęła. Muszę tu ściąć kilka drewieniek. To moje ulubione drewno. Świerkowe jest. No. Dobra. Zwierzoki utłuczone. <laughs> Zwierzaczki utłuczone. I do jedzenia niedługo będą. Nie lubię takiego czegoś, bo to tak jest, że zostaną ci na górze i będą latać. Po prostu klocki drzewo będzie latać.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. Muszę mieć gdzieś tak koło 20-30. Żeby był chociaż stack czy dwa. Bo to Minecraft tego bloków idzie bardzo dużo. Ja jak buduję, to zawsze sobie buduję jakąś ładną willę. Ale dzisiaj chyba tutaj nie będzie chyba willi, tylko... O, ale tu był ładny i chciałem tu wtedy, ale może nie. Już się tak rozmyśliłem. Niam, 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 niam. Dobra. O, 26 drewna. A to niszczy śnieg? A śnieżek się nie dostaje. Nie, lepiej się nie dało. Piecyk roztapia. Aha, super. Zapomniałem o tym. Roztapia lód. Ja też mogę oczyszczać. I to tym mogę zrobić drogę. O, no, taką ładniejszą już mogę zrobić. Dobra. Dobra, do craftingu. Znaczy do skrzynki. Muszę wyrzucić tu to, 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 to. A nie, jedzonko zostawiam. Tylko wyrzucam to, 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 to. Dobra. Okej. Wszystko przerabiam na deski. Ja chcę mieć domek na lodzie. Zamiast tego. Na szczęście się szybko niszczy. Tak się da to postawić? Śmieszne. O tym to ja nie wiedziałem. Kot. Jeśli słyszycie, że on miał, to próbuję wejść.
No, kot weszedł już. Dobra. Przydałoby się to zakryć. Tylko żebym mógł spać, jak będą tam spadać mopki. Co miał? Coś ty, kotku, miał. Coś ty, kotku, miał, ja się pytam. Źle. Chciałbym jakieś ładne miejsce na to. Fajnie, gdybyście go słyszeli. Ale nie wiem, czego słyszycie. Bo może jest za cicho, ale miauczy. No. U mnie trochę za duże. Bo w tą stronę będą drzwi i muszę to trochę tak zmniejszyć. Ja cię. O, już źle wyszło, ale dobra. Aj, to trochę będzie nudny odcinek. Bo później będzie odcinek z kopalni, bo muszę trochę pokopać andezytu. I idziemy później na kopalni po prostu. Jak coś chcę dobrze zrobić, to w Minecrafcie to zawsze idzie źle. No nie, górka. Pyk, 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 pyk. Puk, puk, stuk. No nie. Dobra. No nie, wszystko źle już. Bo ja robię taki bardziej ogólny ten domek. Lubię z kwarcu robić. Modern robię taki domek. Modern house. I zaraz musimy iść spać. Niedźwiedź.
Bum, brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. A to jeszcze sobie zjem. A, już można spać. Lecimy po 50 subów, proszę daj. Zostawcie lajka i suba. Lecimy po 51 subów ogólnie. No nie no. Dobra. Ja gdzieś miałem żelazną siekierę, bo pamiętacie, kiedyś kupiłem za 3 emsy. O, tu mam. No, żelazna siekierka. Nie wiem, czy tu villagerowie są. Bo coś ich nie słyszę. Geralda przecież nie było. Odkąd? Ale nie no. Już by ich było dużo. Odkąd Geralda nie ma, to po kilku dniach już nie widziałem w ogóle A, na górce są tutaj. Wszyscy. Proszę dwóch. O. Dzień dobry. To jest chyba jeden. Nie, no nie wierzę w to. Bo mi później będą potrzebni. Jak już będę miał enchanting kowadło. Sobie kupowałam od nich książki. Ale dobra, sprowadzimy ich. Bo przenosić się nie będę. To będzie wioska, w której zawsze będę żył. Może kiedyś się przeprowadzę. No, kto wie. Dobra, lecimy z kopaniem. Bo źle zlamiłem to wszystko.
Pyk, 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 bum, bum, a bum, a bum, a bum. Dobra, trochę drewna mam. No i muszę tu do góry. Raz, dwa, trzy. Idę miśko. To misiek? Nie, myślałem. Muszę to po środku postawić. Nie wiem, około 2 staków desek. A teraz? Ale kiedy oni umarli? Może ja lepiej ich powinienem zamknąć. Może pillagerzy byli. Jak byłem w kopalni, może ich zombiaki, pillagerzy, coś takiego. Sorry, wieśniak. Ale ty już tu nie żyjesz, więc komu ja mówię sorry. 24 deski powinny starczyć. Nie byście widzieli, co mój kot teraz wyprawia. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, to raz, 2, 3, 4, 5, 6. O tak.
To jeszcze tu. Staram się jak najładniej to zrobić. Okej. Jeszcze mi starczyło drewno. Zostało mi. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To tutaj wykopię drzwi. To będą drzwi. Zakończę odcinek. No. Kładąc drzwi. I na tym zakończymy po prostu wtedy odcinek. No i pa.